w cuda wierzysz? W cudanie. Ale w pieniądze tak. Co to znaczy? Że nie spuszczę pani z oka. Jeszcze nigdy nie okradłbym kogoś, kogo, kogo lubię. To ja jestem kretynką, która nie potrafi sobie ciebie wybić z głowy. To koniec, jedna już dziś pochowałem córkę, drugiej nie zamierzam. Sobina jest już moja, i bez na to nic nie poradzi. To nie jest żaden sobowtór. Tylko Igor. Piotr? Jaki Piotr? Nie poznasz własnego męża? Co jeżeli Jowita ma rację? Co jeżeli to wszystko jest częścią chorego planu i Natan niech do tego namówił. Jestem tego pewna. Jezu, ja zostałam sama. Ty musisz mi pomóc. Chyba nie minęło aż tak dużo czasu, żeby kochany teść o mnie zapomniał. Teczko nie da wam znać, co się dzieje. Pewnie nie mógł. Piotr Wach istnieje naprawdę że ja nim nie jestem. Tworzy mi pierwsza miło.